Ale sąsiadów, witam, witam, witam pana, tutaj witam. E, właśnie, ten, no, patrz, y, chodź, coś ci pokażę, albo nie, czekaj, stój tu, bądź tu, bądź tu, bądź tu, nie, bądź tu, zaraz przyjdę.
No. To ci tam nawet nie widzę, jesteś za daleko.
Dobra, czekaj, czekaj, bo już jestem tutaj, dobra, patrzysz, tutaj będę. Czekaj, widzisz mnie? Tu?
O, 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 widzę, widzę.
O, dobra, no to, <laughs> no to, no to patrz, uwaga, bo będę, będę kaskaderem.
No, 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 no.
It was at this moment he knew. He fucked up.
Sz. Eee, <laughs> o nie!
Dawaj na pięści, dawaj na pięści. Bez niczego.
Pięści, dobra.
Zdaj, zdejmij zbroję, zdejmij zbroję.
Aha, aha, aha.
Na pięści, bez niczego, ja sobie wszystko odłożyłem. Dobra, słuchajcie, pier pierwsze dwie walki będą na pięści.
No, grub, grube, grube tuby, grube tuby.
<laughs> Zobaczymy. Grube tuby na YouTube.
Grube tuby na YouTube. O ty, eee, co mnie
Ja cię kurde. O, bobix, ja ci nie trafiam nawet. Bobix ćwiczył. Bobix ćwiczył w zoo.
Dawaj go! Aaaa!
W zoo bobix ćwiczył.
Z małpami!
Lwy bił. O!
Kto wygrał?
Ja!
Który był? To jest który drużyna?
Ja cię kurde. Ja cię kurde. Ja cię kurde. Słuchaj, w jakim jesteś teamie?
Ej, niebieski.
A, to słuchaj, bo niebiescy to cheaterzy generalnie, także uważaj na nich, bo możesz dostać przez nich bana. I ogólnie niebiescy są słabi, także nie wiem, nie, nie, w ogóle we, we, weź tu i nic nie rób, to będzie najlepiej.
Co? Jak ci też niebiescy? Nie, ja ci nie wierzę.
No niebiescy to cheaterzy.
<laughs> Dobra, dobra. Czekaj, bo już przed chwilą, ale bym się dał załapać.
Ja ci mówię, no niebiescy to są wstrętni cheaterzy, to jest, to jest nie do, kurczę, słuchaj, wytłumaczenia, co tutaj się dzieje, ale tak już jest. No i słuchaj, no i kurde, już niebieski mnie prawie zabił, nie? Ja sobie tutaj normalnie lecę, koloruję ściany, jestem normalnie graficiarzem, takim super bomba.
No ja też koloruję ściany, ale...
O, a tu, a tu niebieski cheater taki biegnie, bobix, ty, kurde, no.
Serio dostanę ban? A tu się nie da chyba dostać banu. Nie no, no nie mam cheatów. Nie no, nie bij teraz. Może lepiej będę stał.
Nie.
Albo dobra, szedłem. A! No.
Hello. O. <laughs> Cześć, bobix.
Ta zniewaga Bobixa wymaga. Halo, co to miało znaczyć?
No, chciałeś mnie bić, to wiesz, tutaj. O!
Ej, no kurde, ile tam osób było?
O kurde.
Uuu.
Czekaj, tutaj, tędy, tędy, tu, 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 tu.
Jaki tu jest chaos? Tu najlepiej jak... Kurde, no Bobix wziął i mnie zabił, kurde.
Ja tu wszystkich zabijam.
Ja, ja, ja cię kiedyś, kurczę, na U H C zabiorę. Znaczy nie na U H C, tylko na Versusy. I, i będziemy się tłukli w nieskończoność.
O nie.
Dobra, słuchaj, Bobix, wyzywam cię na wyścig tutaj.
No to ja się lepiej położę już.
Hmm.
<laughs> To tutaj to... Jak to się jedzie? Eee! No, ej, moja cofa!
Właśnie cię wyzywam na wyścig.
Moja cofa! No! Jak co ja mam to zrobić?
Musisz być mistrzem Pokémon. Bo jak nie jesteś mistrzem Pokémon i nie grałeś w Pokémony...
No. Ja nie umiem tu sterować.
<gasps> Cofa mnie do tyłu!
Ej, ja jestem za mapą! Ja jestem za torem, bez kitu! O, dobra.
Dasz radę. You can do it.
No, czekaj, bo ja... Jak to się steruje? Jak tu, co tu się robi?
W S D.
No to...
A few moments later.
Fireworks. Baby zombie balloon.
Ja mam tutaj, kurde, peta, o. Yy, owieczkę, psa, chickena.
Kurde, ale mi się udało.
O, krowę. I co będzie? Jaka mała krowa fajna, jole!
Czekaj, też pokażę. To są pety, tak?
O, jaka krowa. No, pety.
Czekaj, czekaj, czekaj. O!
Ole, masz fajną.
<laughs>
Pa, jak oni normalnie bracia. Elo, a ta, no co, no weź się odwróć.
Bracia, tak, jeden taki trochę dziwny brat, no nie?
No. Odwrócili się do ciebie.
I tak mam tutaj naj, najlepsze manty. Uch.
O, to latające.
No, to, to jest dobre.
Dobra, G T A ci robię.
To jest po prostu, to jest po prostu hicior. Ja, to, to ja, to ja lecę z Mineplexa. Słuchajcie, dzięki wam za oglądanie. Jeśli odcinek <laughs> co?